Rozliczenie za ciepło w Spółdzielni Mieszkaniowej Chemik w Policach zaowocowało realizacją i emisją programu Grzać czy nie grzać. Temat jednak ciągle wzbudza emocje wśród mieszkańców. Rok temu w mieszkaniach należących do Spółdzielni Mieszkaniowej Chemik w Policach wymieniono zawory termostatyczne, które włączają się, gdy w pomieszczeniu temperatura spada do plus 16 stopni Celsjusza. Wcześniej włączały się przy 12 stopniach. Mieszkanka, która napisała do naszej redakcji, twierdzi, że spółdzielnia nie poinformowała o tym spółdzielców. Przez to lokatorzy nie wiedzą, w jaki sposób wietrzyć swoje mieszkania. Prezes spółdzielni mówił o tym na 4 zebraniach grup osiedlowych.
Na każdym z czterech zebrań <clears throat> była pełna informacja, a ja ją dokładnie pamiętam, że przecież przedstawiałem. Jednocześnie w 288 klatkach schodowych wywiesiliśmy taką informację na piśmie, podającą powód wymiany zaworów termostatycznych. Tam też jest uwaga, że te zawory działają przy plus 16 stopniach.
Zarząd spółdzielni doskonale wie, że tylko nieliczni spółdzielcy biorą udział w zebraniach członkowskich. Instruowanie tych osób o nowych zasadach działania podzielników w tym przypadku odniosło skutek, a pozostali mieszkańcy? Prezes Szostak twierdzi, że spółdzielnia ponadto przygotowała specjalną informację na bazie danych producenta o zasadzie działania zaworów. Ale do kogo one trafiły? Według słów prezesa otrzymali je tylko ci, którzy osobiście zwrócili się do spółdzielni po instrukcję obsługi. A powinni otrzymać wszyscy członkowie spółdzielni do swoich skrzynek listowych. Wtedy już nikt nie mógłby posądzić spółdzielni o złe intencje. Teraz ci mający duże kwoty do zapłacenia za ogrzewanie mogą je spłacać w ratach. Muszą tylko napisać podanie. Niektórzy mogą też liczyć na możliwość odrobienia zaległości, np. przy bieleniu piwnic, konserwacji płotów czy malowaniu suszarni. Tutaj zarząd spółdzielni zadbał, jak dłużnicy mogą odrobić swój dług. Dlaczego nie zadbał o finanse swoich członków w momencie montażu nowych zaworów i podzielników?
Natomiast jeżeli ktoś myśli, że możemy umorzyć te kwoty, jest to niemożliwe, dlatego że musielibyśmy tą kwotę rozłożyć na pozostałych mieszkańców. No na to nie ma ani zgody, ani my nie możemy tego zrobić.
To oczywiste, że każdy musi spłacić swój dług. Może ta sprawa przekona członków Spółdzielni Mieszkaniowej Chemik, że warto uczestniczyć w zebraniach grup członkowskich i mieć wpływ na swoje finanse.